To miał być rok odrodzenia. To miał być definitywny powrót McLarena na szczyt Formuły jeden po sezonach przejściowych i frustracji. Zamiast tego ostatnie tygodnie ujawniły konflikt, który grozi zniszczeniem wszystkiego, co zostało zbudowane. To nie jest problem techniczny. To nie kwestia niezawodności. To wewnętrzna walka, cicha i jadowita, pomiędzy dwoma niezwykłymi kierowcami, którzy dziś są rozdzieleni dwudziestoma dwoma punktami, ale połączeni rywalizacją, która wymyka się już spod kontroli zespołu. Oscar Piastri prowadzi w mistrzostwach z trzysta dwudziestoma czterema punktami. Lando Norris goni go z trzysta dwoma. Na papierze ekscytująca batalia pomiędzy kolegami z zespołu, marzenie każdego szefa ekipy. Ale za kulisami atmosfera stała się nie do zniesienia. Wszystko wybuchło w Singapurze, gdzie prosty kontakt w trzecim zakręcie zamienił padok w pole minowe. Norris dotknął najpierw Red Bulla Verstappena, a potem zmusił Piastriego do poszerzenia toru, niszcząc jego wyścig. Reakcja Oscara przez radio była lodowata, ale jednoznaczna. To nie jest duch zespołu, powiedział. A potem wyłączył radio, gdy Zak Brown próbował pogratulować mu podium. Przekaz był jasny. Szacunek został nadszarpnięty. Zaufanie rozpadło się. Decyzje podjęte na Węgrzech i we Włoszech już zdziwiły wielu obserwatorów. Piastri, będąc na prowadzeniu, został zmuszony do oddania pozycji. W Monzy wolny pit stop ukarał Norrisa i natychmiast pojawiły się dyrektywy przywracające porządek. Pozornie neutralne zarządzanie. Ale Piastri nie jest już gotów grać grzecznego żołnierza. Jego wyniki mówią same za siebie. Jego frustracje stały się publiczne. A teraz McLaren jest zmuszony zrobić to, czego unikał przez miesiące. Zająć stanowisko albo pozwolić kierowcom walczyć swobodnie. Andrea Stella przyznał to po Singapurze. Ryzykujemy utratę zaufania naszych kierowców. Rzadka, niemal desperacka deklaracja, bo prawda jest taka, że McLaren stworzył niebezpieczny precedens. Próbował zarządzać dwoma kogutami w tym samym kurniku bez ustanawiania jasnych zasad. Zbudował narrację równości, która zderzyła się z rzeczywistością faktów. A teraz znajduje się z wciąż otwartymi mistrzostwami, niezwykle niebezpiecznym przeciwnikiem jak Verstappen, który czai się w tle, i dwoma kierowcami, którzy patrzą na siebie z podejrzliwością zamiast ze wspólnotą. Problem nie jest tylko wewnętrzny. Brytyjska prasa była bezlitosna. Fani się podzielili. Sondaż pokazał, że ponad sześćdziesiąt procent fanów chciałoby, aby McLaren przestał ingerować i pozwolił swoim kierowcom ścigać się swobodnie. Ale to oznaczałoby akceptację ryzyka wypadków, awarii, utraty punktów. A przede wszystkim oznaczałoby rezygnację z jakiejkolwiek kontroli w momencie, gdy każdy szczegół może zadecydować o mistrzostwach.
Plotki mówią o obietnicy złożonej Piastriemu, wewnętrznym zobowiązaniu do zagwarantowania sprawiedliwości po letnich kontrowersjach. Zobowiązaniu, które teraz jest pod lupą. Mark Webber, jego menedżer, podniósł ton w odprawach z zespołem. Zbyt dobrze wie, co to znaczy być drugim kierowcą w Red Bullu i nie zamierza pozwolić, aby jego podopieczny podzielił ten sam los. Z drugiej strony Norris cieszy się głęboką więzią ze środowiskiem McLarena. Jest twarzą odrodzenia, chłopcem wychowanym w domu, doskonałym ambasadorem. Ale sam talent nie wystarcza już, by zakryć pęknięcia. Najbliższe weekendy będą decydujące. Trzy nadchodzące wyścigi sprintowe, sześć wyścigów łącznie, sto siedemdziesiąt cztery punkty wciąż do zdobycia. Margines pomiędzy oboma kierowcami jest niewielki, ale prawdziwe niebezpieczeństwo nadchodzi od tyłu. Verstappen ma dwie twarze. Tę uśmiechniętą z wywiadów i tę bezlitosną w wyścigu. Jest trzeci w klasyfikacji z dwustu sześćdziesięciu jeden punktami. Jeśli McLaren będzie nadal tracił punkty z powodu wewnętrznych bitew, on nie wybaczy. A Red Bull dobrze o tym wie. Wie, że nie trzeba dominować przez cały sezon, wystarczy wykorzystać chaos innych. Ted Kravitz i Gunther Steiner byli jednymi z najbardziej krytycznych. Oskarżyli McLarena o słabość zarządzania. Kravitz przywołał czasy Rona Dennisa, kiedy zespół był prowadzony żelazną ręką i nikt nie kwestionował rozkazów. Steiner powiedział wyraźnie, że w walce o tytuł trzeba wybrać konia i postawić na niego. Według niego tym koniem jest dziś Piastri. Ale Stella nie chce słyszeć o hierarchiach, przynajmniej nie publicznie. I ta dwuznaczność grozi stać się fatalna. Presja psychologiczna na obu kierowców jest na szczycie. Piastri w końcu ma swobodę obrony swojej pozycji, ale wie, że każdy błąd zostanie powiększony. Norris jest zmuszony gonić bez wsparcia taktycznego, a ryzyko zbyt mocnego forsowania jest realne. Każdy pit stop będzie próbą równowagi. Każde radio zespołowe będzie analizowane słowo po słowie. Każdy wybór strategiczny będzie odczytywany jako sygnał faworyzowania. Margines błędu został wyzerowany, a napięcie nigdy nie było tak namacalne. McLaren ciężko pracował, aby wrócić na szczyt, ale teraz stoi przed wyborem, który określi jego przyszłość. Zaufać swoim kierowcom, mieć nadzieję na ich dojrzałość i pozwolić, aby mistrzostwa rozstrzygnęły się na torze. Albo interweniować, ryzykując złamanie wewnętrznej równowagi i zrażenie jednego z nich. W obu przypadkach cena będzie bardzo wysoka. A czas na decyzję się kończy. Sytuacja w McLarenie nie jest już prostą konkurencją pomiędzy dwoma talentami. Stała się wojną nerwów, grą strategiczną, która toczy się zarówno w boksach, jak i na torze. Każde działanie jest naładowane ukrytymi znaczeniami. Każda deklaracja kierowców jest ważona, dekodowana, wzmacniana. To już nie tylko kwestia szybkości. To kwestia zaufania, percepcji, kontroli, a przede wszystkim kwestia wewnętrznej polityki. Polityki, która, jeśli nie będzie zarządzana z jasnością, grozi przekształceniem wymarzonego sezonu w spektakularną katastrofę.
Oscar Piastri nie jest już tym samym nieśmiałym chłopcem ze swojego roku debiutu. W wieku dwudziestu czterech lat zdobył zwycięstwa, podia i szacunek, ale przede wszystkim zdobył świadomość. Nie jest już gotów poświęcać się w imię ideału zespołowego, który w praktyce nie gwarantuje mu równości. Jego komunikaty radiowe w Singapurze były krzykiem tego, kto czuje się zdradzony. Nie obrażał, nie podnosił tonu, ale zrobił coś jeszcze cięższego. Wyłączył radio, uciszył szefa zespołu. Gest, który znaczy więcej niż tysiąc słów. McLaren już wcześniej przeżywał wewnętrzne rywalizacje. Hakkinen i Coulthard, Hamilton i Alonso. Historia chwały i trucizny. Różnica polega na tym, że dziś reflektory są jeszcze potężniejsze. Każde radio zespołowe staje się wirusowe w kilka sekund. Każdy gest jest analizowany przez miliony oczu. Presja medialna jest stała, a zespół musi chronić swoich kierowców nie tylko na torze, ale także poza nim, bo jedno niewłaściwe słowo może podżegać niszczycielską narrację. To, co wydarzy się w następnych sześciu wyścigach, określi nie tylko mistrza świata dwa tysiące dwudziestego piątego. Określi przyszłość McLarena. Jeśli Piastri i Norris zdołają współistnieć i szanować się, zespół będzie mógł liczyć na bardzo silną parę na nadchodzące lata. Ale jeśli napięcie wybuchnie, konsekwencje mogą być niszczycielskie. Zerwania kontraktów, kampanie medialne, utrata wiarygodności, a przede wszystkim lata odbudowy, aby ponownie stać się zjednoczonym zespołem. Sygnały są jasne. McLaren już rozpoczął wewnętrzną rewizję. Obiecał neutralność. Zniósł, przynajmniej na papierze, tak zwane Papaya Rules. Ale czy to wszystko wystarczy? Czy kierowcy naprawdę zaufają zespołowi, który przez miesiące wykazywał dwuznaczność? Następne strategie, wybory w kluczowych momentach, rozkazy przez radio, wszystko będzie przeanalizowane pod mikroskopem. Każda postrzegana przysługa, każda podejrzana decyzja może ponownie wywołać frustrację. Wyzwanie nie jest tylko sportowe, jest też psychologiczne. To próba dojrzałości dla dwóch kierowców wciąż młodych, ale już w centrum świata. Oscar musi udowodnić, że potrafi zarządzać presją lidera. Lando musi udowodnić, że jest w stanie zareagować bez nerwowości, a zespół musi ich wspierać bez podsycania napięć. Potrzebne jest chirurgiczne zarządzanie. Potrzebna jest równowaga, której w Formule jeden niezwykle rzadko się znajduje. Tytuł konstruktorów został zdobyty. Ale teraz nadchodzi najtrudniejsza część. Utrzymać razem wszystko, co zostało zbudowane i przynieść do domu to, co naprawdę się liczy. Tytuł kierowców, którego brakuje od siedemnastu lat. Talent jest, maszyna jest, liczby są. Ale aby wygrać, potrzebna jest również zwartość. Potrzebne jest wzajemne zaufanie. I potrzebna jest, bardziej niż cokolwiek innego, zdolność do stawienia czoła momentom kryzysu z odwagą i wizją. Podczas gdy siatka przygotowuje się do następnej bitwy, wszystkie oczy będą skierowane na McLarena. Kamery będą śledzić każdy ruch. Mikrofony będą rejestrować każde słowo. Fani będą oceniać każdy wybór.
Ale na końcu, jak zawsze, to tor będzie mówił. I to tam, zakręt po zakręcie, zostanie zadecydowane nie tylko to, kto będzie nowym mistrzem świata, ale także to, czy McLaren naprawdę jest gotowy, aby wrócić na szczyt świata. Dziękujemy, że dotarliście do końca tego materiału. Jeśli także uważacie, że ten sezon jest jednym z najbardziej napięciowych i nieprzewidywalnych ostatnich lat, zostawcie nam komentarz poniżej. Kto wygra pomiędzy Norrisem a Piastrim? A może Verstappen przechytrzy obu? Wasza opinia ma znaczenie. A jeśli spodobała się Wam ta treść, pamiętajcie o zapisaniu się do kanału, aby nie przegapić żadnej aktualizacji o najbardziej wybuchowej bitwie współczesnej Formuły jeden. Do zobaczenia w następnym filmie. A do tego czasu niech prędkość będzie z Wami.